Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj mój gość to taki właściwie sąsiad z Poznania, no prawie sąsiad, czyli oczywiście Damian Wrzesiński, który walczyć będzie o pas IBO w stolicy północnej Irlandii, czyli w Belfaście. Miejmy nadzieję, że będzie dobrze, ale zanim o tym, Damian, 50 w Poznaniu, dla tych Państwa, którzy nie wiedzą, a zaraz o tym powiemy, Damian jest nauczycielem w szkole. 50 to jest za Ratajami?
To jest stare Żegrze, przy samym rondzie Żegrze. Tak, to jest szkoła 50 z oddziałami integracyjnymi i to jest szkoła znana kiedyś z piłkarzy, z Maczków i teraz też, i kiedyś też już z klubu tenisa stołowego, który trwa do dzisiaj i ja jestem trenerem wspomagającym właśnie z tenisa stołowego.
No to jakby Państwo nie wiedzieli, jakby brakowało zajęć Damianowi, no to nauczyciel. Wiem, że w Dniu Nauczyciela jakieś zdjęcia przed tą naszą rozmową znalazłem, że tam dzieci ciebie uczciły odpowiednio i tak mi się podoba.
Tak.
Gratuluję nagród w Wielkopolsce, natomiast wiem o tym, że... Aha, bo nie powiedziałem, nie wszyscy muszą wiedzieć, dlaczego zacząłem o pytanie i o Rataje, bo ja też jestem z Poznania. Ja jestem, to miło, miło absolutnie zobaczyć człowieka, który będzie walczył.
A z której dzielnicy pan pochodzi?
Przemek, Przemo.
Przepraszam, zapomniałem się.
No właśnie, to Przemo.
<laughs> Ale to ja tak z grzeczności, ale ja też nie lubię na pan, ja też nie lubię, ja też wolę rozmawiać.
W Poznaniu to Przemo. Przemo albo Przemas. Przemas, nie? W Poznaniu się w dalszym ciągu mówi Przemas, czy nie?
Ja to różnie tam, Przemo, ja lubię używać Przemo.
Przemo. No to i dobrze, i porządeczku. Ja jestem z Nowowiejskiego, czyli same centrum.
A, same centrum.
Przy Placu Wolności, dosłownie 100 metrów.
Tak, tak.
No, znaczy nie wiem, jak się teraz ten plac nazywa, za moich czasów się nazywał Plac Wolności.
Plac Wolności cały czas.
Cały czas? No to dobrze, że to nie zmienili. Dobra, to przechodzimy teraz do placu pod nazwą Belfast. Nawiasem mówiąc, nie wiem, czy wiesz, jeśli nie wiesz, bo niczego nie ustaliliśmy. Tradycyjnie jak ja rozmawiam z kimś, to łączymy się i gadamy. Walka twoja będzie pokazywana w Stanach Zjednoczonych na żywo.
Wow, to ja nawet nie wiem.
No to już wiesz, od tego momentu wiesz, ESPN Plus pokazuje całą galę, bo oczywiście pokazują galę Lopeza, który tam walczy z miejscowym bohaterem, czyli Conlanem. Twoja walka jest drugą walką wieczoru. Jesteś na żywo w Stanach Zjednoczonych na ESPN Plus. Także wszyscy będą mogli kibice zobaczyć.
Super, to jest dla mnie dodatkowy taki bodziec motywacyjny i taki, to da mi jeszcze większą radość z tego boksowania, bo ja ogólnie uważam, że to będzie mój dzień, ja to traktuję od samego początku przygotowań, że to jest mój dzień, to jest moje święto i chcę po prostu wystąpić jak najlepiej w tym ringu.
No i to jest bardzo ważne. Powiedz mi, ponieważ tutaj zasięgnąłem wieści i wiem, że ty bardzo chciałeś tej walki. 35 lat masz, twój rywal Anthony Cacace. 3 razy sprawdzałem u kolegów Anglików, jak wypowiadać jego nazwisko, bo 4 różne wersje słyszałem, ale kolega powiedział mi, że Cacace będzie dobrze, więc Cacace czegoś.
Ja też mówię Kakaci, ale różnie mówią, a ja mówię Kakaci też.
Nie, nie. Kakaci, tak jest. Irlandczycy mówią Kakaci, więc zostajemy przy Kakaci. A on ma 34 lata, ty masz 35 lat. Wiem, że tą walkę u swoich promotorów wywalczyłeś, że bardzo chciałeś, bardzo wierzyłeś, że tu naprawdę nie chodzi o kasę, bo z tego, co słyszałem, nie zdradzając oczywiście, bo kwestia finansowa to jest twoja sprawa, twojej rodziny i wszystkich innych. To nie są wielkie pieniądze, natomiast jest wielka szansa na tytuł. Tak to widzisz?
Dokładnie, ja jestem przeszczęśliwy. Ja zdobywając w zeszłym roku w listopadzie pas interkontynentalny IBO, tydzień przed moją tą walką oglądałem właśnie, kto jest mistrzem świata w ogóle tego IBO i Kakaci właśnie wtedy zdobywał tytuł i oglądałem tą jego walkę i od razu już sobie wizualizowałem, że to ja chcę z nim właśnie stoczyć walkę w przyszłości o pas mistrza świata i cały czas w to wierzyłem, cały czas o tym myślałem i zaczepiłem go już od razu po zdobyciu przez niego ten pas mistrza świata, zaczepiłem go w mediach społecznościowych i w nowym roku on się do mnie też odezwał i w sumie tak oboje zaczęliśmy do siebie troszeczkę pyskować i w sumie promotorzy w końcu dogadali się i dojdzie do tej walki.
Widziałem. Cieszę się, że postawiłeś na swoim. On ma 34 lata, ty masz 35 lat, tak jak mówicie, dla was ultra ważna sprawa. On tylko jedną porażkę w karierze.
Tak.
Natomiast wspomniałeś o tym, jak on zdobywał ten tytuł. On wygrał w tą walkę z Magnezji, z Włochem.
Tak.
Niejednogłośny werdykt. Co ciekawe, tym, który dał Włochowi tytuł mistrzowski, czyli dał punktację, był polski sędzia. Wiem, że sam Magnezji, przepraszam, że sam Cacace i cały jego team był w ogóle zaszokowany, jak polski sędzia mógł dać walkę w drugą stronę. Ja oglądałem tą walkę, mógł dać w drugą stronę. Cacace jak wygrał,
Ja też uważam, że mógł dać, bo ta walka była taka, no równa była.
ta walka była równa. I to jest właśnie, zmierzam do tego nie bez powodu. Czy przygotowując się na Cacace, to była najważniejsza walka, którą oglądałeś, czy bardziej on sam jako pięściarz ciebie interesował, czy cię interesowało to, co pokazał w walce o pas IBO?
Ja tak właśnie, dla mnie takim na początku pierwszym bodźcem było właśnie to, jak widziałem jego to zwycięstwo z tym Magnezji.
Magnezji.
Nie zrobił on w tej walce na mnie jakiegoś wielkiego wrażenia, tak więc od razu sobie już ustaliłem w głowie gdzieś tam, już jak oglądając tą jego wtedy walkę, jak ja bym z nim boksował.
I wydaje mi się, że, a raczej jestem przekonany, że nie będę mu pasował, że mój styl nie będzie jemu odpowiadać. Z tym, że obejrzałem sobie już później, jak już został podpisany kontrakt na tą walkę, obejrzałem sobie jego jeszcze poprzednie walki i miał dużo lepsze walki na pewno niż ta jego ostatnia walka.
Mhm.
Co nie zmienia faktu, że jakby ja będę chciał wykorzystać swoje jakby najmocniejsze atuty w tej walce i będę chciał po prostu wykorzystać jego słabe strony.
Powiem ci tak, poczytałem trochę brytyjskiej prasy, porozmawiałem trochę z kolegami. No oczywiście, że on jest pewny siebie, to wiadomo, że musi być, to nie ma w tym niczego złego. Natomiast zwrócił uwagę na jedną rzecz, że nigdy nie walczyłeś, mówię, to są słowa twojego rywala sobotniego, że nigdy nie walczyłeś 12-rundowego pojedynku, więc nie wiesz, co to znaczy wytrzymać taki pojedynek. Nie wiem, czy od razu myślisz, że to będzie 12 rund. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, to powiedział, że nigdy w życiu nikt cię tak mocno nie trafił, jak on ciebie trafi. Biorąc pod uwagę, że i ty, i on macie po 7 nokautów, czyli jesteście idealnie tacy sami, to ja nie wiem. Powiedz coś o swoich sparingach, które miałeś i powiedz mi, co ty słyszałeś o tej, nie wiem, sile ciosu, o której on tak wiele angielskim mediom mówi.
Z tego co trener, mój angielski trener ze mną rozmawiał na ten temat, na temat jego właśnie siły ciosów, to z tego co tak słyszałem od trenera, to on faktycznie na sparingach jest mocny i mocno kopie, ale on na sparingach waży ponad 70 kg i bo on jest bardzo wysoki i na pewno dużo kilogramów zbija, z tego co słyszałem.
A to prawda.
A schodząc do wagi superpiórkowej, to zawsze traci się jednak tą moc i w walce niekoniecznie musi mieć takie mocne uderzenie. Przynajmniej na pewno trzeba uważać w pierwszych rundach właśnie na te jego ciosy, a myślę, że gdzieś tam z rundy na rundę, zwłaszcza, że ja będę na pewno od samego początku już starał się mocne tempo walki utrzymać. Tak więc będę starał się właśnie osłabić go już od pierwszych rund, żeby już później ten... I będę musiał też uważać na jego ciosy, zwłaszcza na początku. Na pewno też obrona będzie bardzo ważna na początku i na tym chcę się skupić. I w późniejszych rundach myślę, że ten jego cios już nie będzie robił takiego wrażenia.
Nie no, rzeczywiście schodząc z 70 plus do superpiórkowej, no to cudów nie ma. No, z 70-kilogramowym Cacace nie będziesz się bił.
Dokładnie.
Na szczęście, bo to jakby tak było, to
No, <laughs> dokładnie.
<laughs> może innym razem. Natomiast powiedz mi, obserwując tego pięściarza i to, co mówię, on na tej gali ma wygrać, ja już to słyszałem od kilku pięściarzy, to czasami się obraca przeciwko tobie, kiedy wiele mówią o tym, że zobaczycie mnie wreszcie takim jakim naprawdę jestem. Następne walki to już mają być o te tytuły wielkie.
To różnie bywa. No, patrząc w ranking, to trochę was dzieli. No, on jest pierwsza dziesiątka BoxReca, zostanę przy BoxRecu. Ty jesteś, niczego nie odejmując, chyba około 60. miejsca?
No nawet 50 byłem pierwszy, 49, tak się waha, 51.
Czyli koło 50. miejsca. Czyli te negocjacje były ostre z twojej strony, jeśli chodzi o to, żeby zawalczyć, czy w sumie mówiłeś, jak już zawalczę z tym Cacace, to już dla mnie jest okej.
Nie, nie były jakieś ostre. Ja po prostu przystałem od razu na warunki jakieś tam finansowe, które padły i nie było tutaj jakoś, nie było, te negocjacje za długo nie trwały.
A Anthony Cacace jako pięściarz, najważniejsze rzeczy, na które będzie musiał uważać Damian Wrzesiński, wychodząc na ringu w Belfaście.
No zdecydowanie jak jego prawa ręka, on z tej prawej ręki, z tylnej prawej,
Mhm. No tak, bo on jest leworęczny.
no ma, znaczy no niby leworęczny, ale on, ja tak obserwowałem, że on najlepiej boksuje w normalnej pozycji i wtedy używa ten swój taki, ten prawy właśnie, ma taki nakładany z góry troszeczkę overhand i ten cios jest najbardziej taki niebezpieczny, na który muszę uważać.
Aha.
No wiadomo, też była walka, w której tam trafił dobrego też rywala z Anglii, takim lewym sierpowym, w tempo akurat trafił, tak więc no wiadomo, że trzeba uważać też na te ciosy, bo on zadaje te ciosy właśnie schodząc właśnie z linii ciosu, właśnie te sierpowe, odczepne, czy właśnie ten bezpośredni taki prawy nad ręką i to są takie ciosy, na które muszę uważać, ale no ja wiem, na co muszę uważać i po prostu będę starał się na to uważać.
On sam mówi, że masz nieobliczalny styl, ale to chyba dobrze. Ja nie wiem, tak mi się wydaje.
No właśnie ja twierdzę tak samo, że ja będę dla niego niewygodny. On też jest generalnie, ja uważam go za niewygodnego rywala, ale widzę tam na pewno kilka takich rzeczy, które będę mógł wykorzystać właśnie na jego niekorzyść.
Zdecydowałeś się przenieść praktycznie cały obóz treningowy, czy tam najważniejszą część tego obozu treningowego do Anglii, a wiedząc, że no musisz sparować z pięściarzami, czy mieć tą atmosferę, to nie chodzi, bo atmosfera to jest zawsze. Trudni rywale, trudne przygotowania, natomiast pytanie, które ja zawsze zadaję, kiedy jest parę dni do walki, a zostało parę dni do walki, czy jesteś zdrowy, czy na nic specjalnego nie narzekasz, czy jesteś fizycznie przygotowany. Wiem, że wagę zbijasz teraz, czy tej wagi dużo jeszcze zostało, bez zdradzania za dużo szczegółów, bo może tam słuchają, nigdy nie wiadomo. Natomiast jak to wygląda z twojego punktu widzenia na te 5 dni przed wyjściem na ring, czy 4 dni?
Nie no, jeszcze tydzień temu to były tak ciężkie treningi, jeszcze ostatnie te najcięższe treningi to były takie, że ja trenerowi powiedziałem, że już pierwszy raz mi się tak Już nie chce mi się, nie mogę patrzeć ani na salę, ani na trenera, że nienawidzę go, ale jednocześnie dziękowałem mu, bo wiedziałem, że akurat dostałem piątek, sobota, niedziela, później po tych ciężkich przygotowaniach taki dłuższy odpoczynek, trzydniowy, aktywny oczywiście, bo ja tam za długo bym nie usiedział. I po tych 3 dniach odpoczynku to praktycznie no, już jestem tak cały czas naładowany, cały czas wszędzie mnie pełno i no jestem mega optymistycznie nastawiony na walkę, bo mówię, cały czas sobie od początku powtarzam, że to jest mój dzień, że wychodzę i po prostu robię wszystko, co w moich siłach, żeby tą walkę wygrać. Nie ma żadnej kontuzji, czuję się dobrze. W trakcie przygotowań były jakieś tam drobne, drobne, drobne uszczerbki, ale cały czas, jak ja to mówię, nad wszystkim na bieżąco pracowałem, żeby było jak najlepiej.
Zawsze są.
I no czekam za tą walką, to jest mój dzień, tak jak mówię. I ja już wszędzie wśród znajomych, każdy już, kto ze mną ma kontakt, każdy już wie, że ja cały czas sobie powtarzam codziennie od rana i w ciągu dnia i wieczorem nawet, i nawet teraz też to powiem, żeby każdy wiedział. And the new IBO Super Featherweight Champion of the World is Damian Wrzos, The Machine Wrzesiński, 27th of May.
Widzę, że nastrój jest i odpowiednia koszulka z napisem Champion też już widzę założona, kurde, nieprzypadkowo.
Ja to cały czas powtarzam. Cały czas wizualizacja jest u mnie na okrągło, na okrągło.
Czyli Damian, bo ja wiem, że ty nie jesteś człowiekiem, który ma delikatny mental, czyli jak ci powiem, że u bookmacherów masz 9% szans na wygraną, to zupełnie cię to nie ruszy.
Nie, ja nawet nie śledzę tego i nie chcę, nawet niepotrzebnie mi to powiedziałeś, bo sobie do głowy to wbiję.
Za późno. Nie, chciałem powiedzieć, że wymarzymy, ale niczego nie będziemy wymarzać, tylko po prostu traktuj to tak, jak czasami się robi w sporcie, że zrób sobie taką karteczkę, 9%, nie wiem, na drzwiach sali czy na drzwiach domu, ta ekstra dodatkowa motywacja, jak będziesz wychodził, to takie zwycięstwa są najlepsze, kiedy wszyscy już widzą ciebie, że inaczej w ogóle każdego sportowca, który wychodzi na ring. Natomiast pytanie teraz bardzo ważne, czy będzie Armia Wrzosa? Czy będzie w Belfaście Armia Wrzosa?
No będzie na pewno, będzie. Nie będzie może to taka liczna armia Wrzosa tutaj z Polski czy z Anglii, jak na walkach w Polsce.
Wiadomo.
Ale tacy moi najbliżsi przyjaciele, znajomi, tacy najbardziej zagorzali kibice na pewno wiem, że jadą. Tak więc bardzo się z tego cieszę. No i mam nadzieję, że też że z samego Belfastu i tam z Irlandii, że też jakaś Polonia się zjawi.
No właśnie, że przyjadą.
Tak więc ja jestem i tak mentalnie nastawiony na to, że tam będzie więcej osób za, wiadomo, że większość będzie za Cacace, Ale mnie to jeszcze tylko dodatkowo motywuje.
No raczej.
Miałem takie walki właśnie, gdzie byłem praktycznie na straconej pozycji wśród kibiców, że wszyscy tylko kibicowali moim oponentom i takie walki właśnie wygrywałem, tak więc to mnie na pewno też motywuje i ja pamiętam o takich walkach i wierzę, że teraz będzie podobnie, że to mnie jeszcze dodatkowo tylko zmotywuje.
Oczywiście, bo to jest jedyne podejście, bo trzeba wszystkie te negatywne rzeczy przerabiać na tą pozytywną energię, to jest szczególnie w sporcie i szczególnie w sporcie.
Właśnie co do pozytywnej energii, ja właśnie na początku okresu przygotowawczego, jak już był kontrakt podpisany z Cacace, to ja za bardzo tak negatywnie podeszłem troszeczkę do tematu i taki chodziłem ciągle spięty, taki negatywnie, taki naładowany, że go zniszczę i tak dalej. I nawet trener mi w Anglii w końcu zwrócił uwagę, że czemu ja nie chodzę taki uśmiechnięty jak zawsze, że właśnie że taki pogodny, że tam śpiewaliśmy na sali, tańczyliśmy nieraz. I faktycznie sobie to przemyślałem i zmieniłem nastawienie, i sobie w głowie po prostu przedstawiałem, że to jest mój dzień, że po co ja mam chodzić jakoś negatywnie naładowany, jak to tak naprawdę nic nie da. I zmieniłem zupełnie myślenie i od razu też na treningach zupełnie praca inaczej wyglądała i do tej pory cały czas praktycznie jestem zadowolony, uśmiechnięty i tak z takim właśnie nastawieniem chcę wyjść do walki.
Jak widać. I zdecydowanie. Kiedy wylatujesz do Belfastu?
No czekam, bo są problemy z kupnem biletów cały czas. I właśnie teraz po naszej rozmowie będę jeszcze za chwilę dzwonił do trenera z Anglii, albo będę zaraz sam zamawiał te bilety i prawdopodobnie mam być, znaczy na pewno w czwartek jest konferencja prasowa, tak, konferencja i na tą konferencję prasową mam dolecieć, tak więc ja będę prawdopodobnie w środę wylatywał, żeby być wcześniej na spokojnie, żeby na wariata tam się nie śpieszyć, nie?
Konferencja prasowa, tak. No nie, no oczywiście masz przecież drugą walkę wieczoru. Tam ta atmosfera będzie oczywiście wielka, no bo Conlan Lopez to już będzie szaleństwo, szaleństwo same w sobie. Później będzie miejmy nadzieję nasze szaleństwo. Słuchaj, spełniaj marzenia, to co robisz od lat. To nie jest nic nowego, jeśli chodzi o Damiana Wrzesińskiego, spełnianie marzeń. Przypominam, człowiek, chciałem powiedzieć chłopak, no przy mnie tak, ale ogólnie dorosły 35-letni mężczyzna, który ciężko pracuje na pełen etat.
Chłopak!
Na pewno trzeba podziękować szkole, bo trochę luzu mam nadzieję, że dostałeś ze szkoły, ale normalnie pracuje na
Tak, bardzo dziękuję za wyrozumiałość pani dyrektor i panu wicedyrektorowi, tak więc oni są bardzo wyrozumiali i dziękuję im za to.
Poznań na pewno będzie i mam nadzieję, że nie tylko Poznań trzymał kciuki. Moim gościem dzisiaj Damian Wrzesiński. Postaram się jeszcze połączyć z Damianem, kiedy będzie na miejscu, może nie na 18 minut, bo wtedy głowę będzie miał zajęta.
Aha.
Natomiast Damian, dziękuję bardzo. Armia Wrzosa czujna i koszulka odpowiednia i tam masz miejsce na jeszcze jeden pas tam z tyłu?
Dziękuję również.
Jest, tam stoi co prawda IBO u góry Interkontynental, ale
Trzeba go podmienić.
już sobie wyobraziłem, że tam u góry jeszcze dorobię taką półeczkę jeszcze wyżej i tam będzie stał ten IBO Champion of the World.
No i tak trzymać. To jest ten nastrój. Będziemy kibicować, tak jak wspomniałem, będziemy oglądać również w Stanach Zjednoczonych ESPN+. Jak ci, którzy słuchają mnie w Stanach Zjednoczonych, po południu podam konkretną datę, godzinę, kiedy będzie oczywiście wychodził Damian na ring. Natomiast do zobaczenia w Polsce, do zobaczenia w Stanach Zjednoczonych. A my w ogóle do zobaczenia z pasem przy okazji. Damian, pozdrawiam serdecznie, pozdrawiam rodzinkę i do następnego.
Dziękuję, pozdrawiam wszystkich w Stanach Zjednoczonych i na całym świecie.
Pozdrawiam serdecznie.